Drodzy Państwo, już za chwilę polityka przy kawie, ale zanim to, to jeszcze najpierw kilka słów o pogodzie, bo dzisiaj nad Polską spory kontrast. Na wschodzie dużo słońca, a na zachodzie, szczególnie po południu, pojawią się nam deszczowe chmury. Najmocniej będzie padać na Pomorzu Zachodnim i w Wielkopolsce. I tutaj, gdzie te deszczowe chmury się pojawią, no też niższa temperatura, 16-17 stopni. 20 to już Wrocław, Warszawa i Suwałki. Najcieplej dzisiaj zapowiada się dzień na Podkarpaciu, tutaj 22 stopnie i przez cały dzień pięknie i słonecznie. Słońca nie zabraknie też w centrum kraju, ale to wszystko zmieni się jutro. Spójrzmy na kolejną mapę, ponieważ deszczowe chmury będą płynąć nad Polską i jutro w całym kraju spodziewamy się przynajmniej przelotnych opadów deszczu. Najmocniej będzie padać na wschodzie i jak widać, ta temperatura prawie w całym kraju nam się już obniży. Tylko 15 stopni na Suwalszczyźnie, 16 to już Gdańsk, 17 Szczecin i Poznań. 18 Warszawa, 19 Wrocław i najcieplej na południowym wschodzie, tutaj wciąż do 22 stopni. I tak uściślając to, co mówiła dzisiaj Odeta i Marek, przed nami kilka nieco chłodniejszych dni, ale już od piątku dużo słońca i przyjemnie ciepło, więc oby do weekendu, drodzy Państwo. A ja wracam jutro o 6 rano z najświeższą prognozą pogody. Do zobaczenia.